Zapraszamy do wysłuchania piątego odcinka podcastu Piąta strona okładki. Tym razem będzie to odcinek solo, w którym Jarosław Mikołajewski, tłumacz z języka włoskiego, poeta, prozaik, eseista, reportażysta, opowiada o twórczości Andrei Camilleriego, autorze popularnej serii kryminałów o komisarzu Montalbano. Z odcinka dowiecie się, jak tłumaczenie książek włoskiego pisarza zamieniło się w wyjątkową przyjaźń między Jarosławem Mikołajewskim a Andreą Camillerim, z jakimi zagwozdkami językowymi musiał uporać się tłumacz i wiele innych fascynujących opowieści. Odcinek powstał w związku z obchodami stulecia urodzin Andrei Camilleriego. Zapraszamy!
W tym roku, a jest rok 2025, obchodzimy 100 lat urodzin, czy setne urodziny Andrei Camilleriego, a ja się nazywam Jarosław Mikołajewski i jestem tutaj w pokoiku w wydawnictwie NoirSurBlanc, które wydaje Camilleriego, dlatego że przetłumaczyłem cztery pierwsze powieści, których bohaterem jest komisarz Montalbano, tak? Salvo Montalbano, cztery pierwsze, i przetłumaczyłem też jeszcze inną powieść dla wydawnictwa literackiego, ale już bez komisarza Montalbano. Tak, a jestem tutaj również dlatego, że zaprzyjaźniłem się z Andreą Camillerim. To chociaż to oczywiście ryzykowne stwierdzenie, ktoś, kto ma 100 lat i ktoś, kto ma, no, przepraszam, chciałem powiedzieć młody człowiek, ale ja nie jestem młodym człowiekiem, bo właśnie jestem od kilku dni na emeryturze, mam lat 65 po prostu, ale Andrea Camilleri jest rówieśnikiem, dokładnie rówieśnikiem mojego taty. Więc <laughs> <clears throat> odnajduję w nim jakiś taki klimat pokolenia, tamtego pokolenia, chociaż urodzonego, chociaż ludzi urodzonych zupełnie gdzie indziej, ale jakoś zbieżnych w powadze pojmowania świata, czy wyciągania wniosków ze znajomości tego świata. Andrea Camilleri był postacią niezwykle malowniczą, ale malowniczą dla mnie już nie jako, nie wiem co, brykający, rozbrykany powiedzmy źrebak, tylko jako po prostu cudowny rozmówca i mówca, po prostu ktoś, kto potrafił słowem żywym, słowem rozmowy oddać nieprawdopodobny klimat przeszłości, ale tak samo klimat polityczny czy społeczny swoich lat. On był bardzo zainteresowany polityką, bardzo w niej uczestniczył. Jego poglądy <laughs> były poglądami nie tyle rozchwianymi, co miały różne rozdziały. On zaczął, zresztą sam to opisał, jako dziecko właściwie, jako zwolennik faszyzmu. Był po prostu dzieckiem swojej epoki. La Presa di Maccalà jest taka powieść, która która się rozlicza, czy w której on się rozlicza z przeszłością faszystowską, a potem został też komunistą, takim komunistą typu maoistowskiego, ale też powiedzmy, że pod koniec życia był, przynajmniej w tym okresie, w którym ja go znałem, czyli w ostatnich 20 latach jego życia, był takim, można powiedzieć, był egzystencjalistą, tak? Był humanistą, o zdecydowanie lewicowych poglądach i o takiej dobroci właśnie człowieka, który rozumie świat z jego błędami i też ze swoimi błędami i otacza go takim ciepłem właśnie zrozumienia, czy tolerancji, wyrozumiałości tak samo. Ja przychodziłem do niego na Via Asiago. Nie wiem, czy mogę podać numer, bo <laughs> boję się, że ktoś pójdzie, na przykład jakiś wyznawca i będzie chciał tam coś wedrzeć do jego domu, więc tylko powiem, że było to na Via Asiago, na wprost siedziby telewizji włoskiej i radia włoskiego. I przychodziłem do niego zawsze u sprzedawcy owoców i warzyw. Zamawiałem, na dzień wcześniej zamawiałem pomarańcze sycylijskie, które później on sprowadzał, i te pomarańcze sycylijskie z zielonymi listkami były dla żony Andrei Camilleriego. Przynosiłem jej te pomarańcze, ona po prostu dla jej radości, żeby zobaczyć jej radość, po prostu z tą ogromną radością przyjmowała te pomarańcze i przygotowywała mi jakieś rzeczy do picia później. A ja zamykałem się w tym pokoiku Andrei i rozmawiałem, a to przeprowadzałem z nim wywiady, które moim zdaniem powinny się jeszcze ukazać w książkowej wersji. <laughs> Rozmawiałem z nim o różnych rzeczach zupełnie. Różne rzeczy mnie ciekawiły, różne rzeczy jego ciekawiły. Ale to nie były tylko spotkania w tym pokoiku. To były również spotkania na przykład na Fiera della Piccola Editoria, czyli na targach niewielkich wydawców, powiedzmy, na których on wystąpił i wbrew oczekiwaniom nie czytał, nie mówił o swoich tekstach, tylko czytał moje wiersze, na przykład, których edycję właśnie dostał. I z pamięci powiedział dwa wiersze. Pamiętam, co mnie bardzo jakoś ogromnie mnie wzruszyło. To są, nawet mogę powiedzieć, które wiersze, ale może to nie będzie ciekawe. Tak czy inaczej, <laughs> on to mi potem tłumaczył. To było, no ale to było takie, to świadczy o jego takiej szczodrości. On też napisał zresztą wstęp czy posłowie, już teraz nie pamiętam, do mojej powieści, do włoskiej edycji mojej powieści, która się ukazała najpierw w Gazecie Wyborczej w odcinkach, a później się ukazała w wydawnictwie literackim, czyli Herbata dla wielbłąda. On napisał posłowie do tego.
Posłowie, teraz już widzę to wyraźnie. A nie, wstęp, może nie widzę. Tak czy inaczej była to książka z jego tekstem towarzyszącym. To było dla mnie bardzo honorujące. I jeszcze inne spotkania, to były spotkania, to były spotkania oficjalne, na które zapraszałem go jako dyrektor Instytutu Polskiego w Rzymie. Pierwsze spotkanie to było spotkanie z Wisławą Szymborską, kiedy zaprosiłem go do ambasady na obiad organizowany przez ambasadora, ale który ja montowałem i zapraszałem gości. I ustalałem listę obecności na nim. I był Andrea Camilleri i była Wisława Szymborska właśnie, tak. I Wisława Szymborska poświęciła mu wiersz, wstała i przeczytała mu wiersz. Na jeden z wierszy dedykowała jemu i jego żonie. No to było ogromne dla Andrei też wzruszenie, bo on jej wiersze po prostu bardzo kochał. A drugie spotkanie to było moje spotkanie pożegnalne, kiedy ja wyjeżdżałem po tych swoich sześciu latach, ponad 6 latach z Rzymu i zaprosiłem jego i on przyjechał i pamiętam, kiedy wysiadł z samochodu, który wjechał na podwórko ambasady, położył mi rękę, szedł za mną, położył mi rękę na ramieniu i mówi: Jaro, <laughs> zawsze mówi do mnie Jaro, Jaro, idź przodem, bo ja już nic nie widzę, dosłownie. Tak? Więc on rzeczywiście stracił wzrok i no to był taki, to było coś, z czym należało się, z czym on musiał żyć po prostu zwyczajnie. I to było spotkanie. A jeszcze ostatnie spotkanie, jakie miałem z nim, to było spotkanie urodzinowe. On mnie zaprosił na swoje urodziny. Ja poleciałem do Rzymu na te jego urodziny razem z moją córeczką Julką, najmłodszą z trzech córek, które mam, i która miała wtedy, nie wiem, 17 lat, może 18. I pamiętam taki anegdotyczny. Był Marek Lehnert z nami, świętej pamięci. Cudowny człowiek. Zresztą zrobił zdjęcia, które są z tego spotkania, z tego momentu mojego z nim spotkania. I pamiętam, że był oczywiście tłum wokół niego. To było takie spotkanie pod gołym niebem. I on powiedział: ach, jest Jaro ze swoją córeczką. Koniecznie muszę przywitać się z córką Jaro, muszę wziąć jej rączkę. No i moja córka, ja podszedłem z córką, gotowy, żeby, znaczy córką gotową, żeby podać mu rączkę. No jakiś facet się ustawił między nami, wszedł między nami z jakąś książką do podpisania, albo ze swoją książką, którą chciał mu dać, wierząc święcie oczywiście, że Andrea przeczyta i się zachwyci tym jego dziełem. No tak czy inaczej wszedł między nas i wsadził mu rękę w rękę po prostu. I Andrea <laughs> powiedział, bardzo niewiele jest rzeczy pewnych na tym świecie, ale rzeczą absolutnie pewną jest to, że to nie jest rączka <laughs> córki Jaro. <laughs> I potem jeszcze raz się z nią przywitał. No a potem to było to kilka spotkań, które mam z nim na cmentarzu. Tym niebywałym cmentarzu, tym przepięknym cmentarzu, który znajduje się pod piramidą Gajusza Cestiusza, czyli tak zwany cmentarz ewangelicki, albo cmentarz Anglików, albo cmentarz niekatolicki po prostu. I on tam jest w pobliżu, powiedzmy, w przybliżeniu, nie wiem co, Johna Keatsa, no nie, no to w innym miejscu tego cmentarza, ale no to w ogóle cmentarz mały, <laughs> więc jednak blisko. Ale z Augusta Goethego, czyli syna Goethego, tego, którego uważamy za wielkiego, oraz Gramsciego, Antonio Gramsciego, czyli postaci bardzo ważnej dla Andrei Camilleriego. I potem chodzę na jego grób i coś tam mu zawsze zostawiam, coś śmiesznego, <laughs> żeby go rozweselić. No i oczywiście to były takie, no chodziłem do niego też na takie pogawędki, które nie do wykorzystania, więc siedziałem sobie, rozmawialiśmy. On na przykład, no, on kochał poezję, to było, on zaczynał w ogóle, on pisał wiersze i zbierał wiersze, żeby mi je ofiarować i do wydania, bo ja chciałem wydać jego książkę, chciałem przetłumaczyć i wydać jego wiersze, które są kompletnie nieznane, a on pisał je jakoś w młodości, jak każdy głupek, jakby dodał Umberto Eco, którego kiedyś spytałem, czy pisał <laughs> wiersze i tak mi właśnie odpowiedział. Jak każdy kretyn, oczywiście, tak. No więc właśnie <laughs> poczułem się dobrze jako poeta <laughs> w tych jego słowach. Tak czy inaczej, więc i z Andreą, co ja mogę powiedzieć o jego prozie, od strony tłumaczenia, no to oczywiście były problemy z przekładu, bo to się mówi tak, cztery pierwsze powieści, no ale to były przekłady założycielskie w pewnym sensie, tak? One musiały coś tam przetrzeć pewne szlaki. No tam są takie bardzo specyficzne postaci sycylijskie, jak jest taki Catarella słynny, który jest doskonale grany w ekranizacji włoskiej Catarella, czyli ten taki półgłówek komisariatu, który mówi różnymi powtórzeniami, który mówi tak, jak gdyby miał do czynienia z pewną oficjalnością i nie bardzo wie, jak się w tej oficjalności zmieścić, jak w przyciasnym mundurze, więc trzeba było ten język jakoś tam oddać. Ale w ogóle sama kwestia języka, ponieważ to jest język dziwny, język powieści Andrei Camilleriego, tych powieści o komisarzu Montalbano, to jest język sycylijski, ale nie język sycylijski w formie czystej, czy w formie któregoś z dialektów sycylijskich, bo poza tym, że jest język sycylijski, który jest uważany przez wielu Włochów za dialekt, to ten dialekt, czy też język w rozumieniu Sycylijczyków, ma również sam w sobie mnóstwo dialektów. I teraz całkiem niedawno byłem świadkiem pewnej dyskusji o tym, że nawet pewna dzielnica Marsali, Cutusio, ma swój własny język, kutuzjański, <laughs> który różni się od języka marsalskiego. To tak jak gdybym powiedział właśnie, że język powiślacki nie jest językiem śródmiejskim w Warszawie. No i miałbym rację, gdybym tak powiedział, ale nie emfatyzowałbym tej różnicy. <laughs> Natomiast we Włoszech bardzo często się ją jednak bardzo podkreśla. Więc wybór języka. No i pomyślałem sobie, że mój tata mówił dziwnym językiem. Mój tata był z Płońska, rówieśnik Camilleriego. Z Płońska, jakieś 70 km od Warszawy. No i w Płońsku mówiono różnymi językami. Mówiono takim językiem z naleciałościami. Tak? Bo tam w tym mieście połowa mieszkańców to byli Żydzi, ale też było sporo Niemców i w tym mieście mówiło się językiem bardzo takim czasami dziwnym. Na przykład mój tata mówił, że rozróżniał chichu od flaflugi. To były różne typy wiatru. Tak? Jak ja powiedziałem, że jest dzisiaj wietrznie, to tacie to nie wystarczyło, tylko żądał ode mnie do powiedzenia, że to jest chichu czy flafluga na przykład. No ale to początek, bo tam jest pierwsze zdanie, które charakteryzuje Montalbana, to jest to, że Montalbano uwielbiał, no właśnie, tam było tambuziare, słowo tambuziare. I że tambuziare to jest takie przewalać się z kąta w kąt. Mój tata, kiedy ja chodziłem po moim pokoju, kiedy ja chodziłem, no jak to pisarz młody, tak? Albo jak to jeszcze student niespokojny, Albo jak dziecko po prostu. Nie bardzo wiedziałem, co mam robić i wydawało mi się, że tracę czas, a to było szukanie słowa na przykład, nie wiem, szukanie, myślenie o tym, co jest w życiu wartościowe. No, mój tata mówił, co się tak smytłasz? No to smytłać się to było określenie, to było słowo, to był czasownik, którym zastąpiłem, czy na które przetłumaczyłem tambuziarę. Więc to było... I to wiem, że to słowo zrobiło jakąś furorę. Ktoś tam w doktoracie nawet je wymieni, wymienia i analizuje. Co i tak smytłasz, pamiętam. I to mi się wydało tak naturalne, że <laughs> jako na nazwanie tego, co robił Montalbano, co było ulubionym zajęciem Montalbano. Tam oczywiście główny problem to były tak zwane ryby domowe, czy domowe w tym sensie, że takie ryby, które on jadł, tak? U nas nie je się tak ryb takich, nie ma tych nazw. Znaczy ludzie, którzy mieszkają nad jeziorami, to wiedzą o tym, tak? Zjadłem sobie leszczyka, prawda, albo lina, albo coś takiego. No, natomiast Montalbano zawsze jadł ryby morskie. Tak? I tam jest, no i to tłumaczenie tych ryb morskich, na przykład, nie wiem, Montalbano siadł i mówi do Calogero, który jest jego głównym karczmarzem, powiedzmy, tak? I mówi do tego Calogero, przynieś mi jakiegoś świeżego kielczaka. Kielczaka, mój Boże. W Polsce <laughs> bardzo mało osób słyszałem, chyba nikogo nie słyszałem, kto by zamawiał kielczaka, więc oczywiście myślałem sobie o tym, żeby to zmienić na flonderkę albo na dorszyka i jeżeli ktoś mi wypomni nieznajomość ryb włoskich, no to niech tak robi, ale proszę mi nie odbierać świadomości <laughs> tego, co robiłem w każdym razie. No trochę zmieniałem, żeby to w ogóle jakieś miało, no nie wiem, jakąś potoczystość można powiedzieć. Poza tym tam takie kwestie obyczajów na przykład, tak? No jest Montalbano szedł do Calogero i jego zastępca wszedł do tej samej knajpy i pyta: komisarz, czy ja się mogę przysiąść i zjeść z panem obiad? Ten spojrzał na niego, ponieważ no taki Sycylijczyk, który przyszedł zjeść, no, albo się idzie pogadać, albo się idzie zjeść. Jak się idzie zjeść, no to właściwie nikogo do tego rytuału nie potrzeba po prostu. Więc bardzo sycylijskie jest to spojrzenie i musiałem oddać tę sytuację, w której Montalbano spojrzał na swojego zastępcę Mimi Augello i odradzając mu tę wspólną biesiadę. Ale Mimi Augello zrobił nie tylko to, że się wprosił do tego samego stołu, ale również poprosił o spaghetti alle vongole.
Powiedzmy, że spaghetti z małżami, tak? I posypał parmezanem. I tam jest cały, otwiera się taki wywód, którego oczywiście w głębi Polak nie zrozumie. To znaczy nawet hiena, która żre gówno, nie zrobiłaby czegoś podobnego. I ja słyszę w tym <laughs> tonację samego Andrei Camilleriego, <laughs> który właśnie w ten sposób mówił, z taką właśnie emfazą, taką retoryką. <laughs> Nawet hiena, która żre gówno, nie sypałaby parmezanem spaghetti alle vongole. I oczywiście no, tę tonację trzeba było oddać w sposób taki, żeby to no, polski czytelnik nie zauważył tego, ale jednocześnie odebrał to jako jakieś wyjątkowe świętokradztwo, <laughs> czy bluźnierstwo, można powiedzieć. Także była to wielka radość. Ten Montalbano miał swoje, no tam dużo rzeczy trzeba było rozstrzygnąć, jeśli chodzi o to pogranicze sycylijsko-polskie. Doskonale wiem, że dali sobie radę z tym wszystkim moi następcy, tłumacze, którzy po mnie na swój własny rachunek to rozstrzygali. No, dla mnie była to jakaś wielka zabawa, pamiętam. Natomiast no i to, co doceniałem u Andrei Camilleriego, to to, że on nie tylko konstruował intrygę samą kryminalną, ale jednocześnie cudownie konstruował same postaci. Tak? Tam każdy z funkcjonariuszy tego komisariatu był, no, taką był postacią godną zapamiętania w każdym razie. On pozostawał. Tak? Był taką postacią, która miała swoje cechy, które go wyróżniały. Ale tym, co mi się wydało ciekawe, najciekawsze i za co go bardzo ceniłem, to było wpuszczanie sytuacji społecznej i politycznej do tych powieści. Te powieści stały się takim wehikulum do pewnych treści politycznych. Na przykład w pewnym momencie w czasach ministra De Michelisa, czyli ministra spraw zagranicznych, którego złapano, nakryto kiedyś, że tańczył w dyskotece, nagle oto w jednej z powieści znajdujemy pewnego ministra, który tańczy w dyskotece na przykład. Czyli Andrea odnosił się do tego faktu, ale też nie tylko po to, żeby nadać mu jakiegoś kolorytu, tylko nie po to, żeby budzić Niezdrową ciekawość, ale też żeby coś powiedzieć właśnie o tej sytuacji włoskiej. Ale nagle znajdujemy na przykład prostytutki z krajów z Europy Wschodniej. I odnosi się do tej sytuacji Europy Wschodniej po prostu. Tak? Tego momentu, kiedy rzeczywiście bardzo dużo dziewcząt, kobiet było, no, jechało, żeby uprawiać ten zawód, niesłusznie chyba uznawany za najstarszy na świecie, w każdym razie na terenie Sycylii, ale też było po prostu zmuszanych do tego. I o tym Andrea pisał. Pisał tak samo o sytuacji Mazara del Vallo na przykład, gdzie ja byłem już w tym roku i specjalnie pojechałem, żeby poznać to miasto jako miasto opisane przez Andrea Camilleriego, gdzie opisał wspólnotę tunezyjską, tak, czyli wspólnotę muzułmańską, bardzo silną na obszarze sycylijskim. Nagle, nie wiem, jedzie sobie Montalbano autostradą i widzi jakiś urwany wiadukt, ale nie to, że trzęsienie ziemi zerwało ten wiadukt, tylko po prostu ten wiadukt został niedobudowany. No, on był efektem jakiegoś przetargu, który został niedokończony czy niespełniony. Więc znowu opis pewnych sytuacji takich, które się dzieją gdzieś na pograniczu inwestycji i polityki, można powiedzieć. Więc za to tak samo <clears throat> też bardzo go cenię, ale nie to, że tak siadam i go cenię, bo wiem za co. Po prostu mnie to interesowało. Ciekawiły mnie te powieści na tym skrzyżowaniu tych języków. A przestałem go tłumaczyć po prostu dlatego, że pomyślałem sobie, że mnie bardzo boli kręgosłup i ja jednak muszę się skupić muszę dokończyć tłumaczenie Boskiej Komedii. <laughs> I dokończyłem to tłumaczenie Boskiej Komedii. No a teraz już mój kręgosłup po Boskiej Komedii już się w ogóle nie nadaje do tego, <laughs> żeby tłumaczyć prozę. Tłumaczę tylko krótkie wiersze. Tak naprawdę. Tym się zajmuję w życiu. I chcę tylko powiedzieć, że Andrea Camilleri to moja wielka życiowa przygoda jako człowiek i jako pisarz.
Dziękujemy za wysłuchanie piątego i ostatniego w tym sezonie odcinka podcastu Piąta strona okładki. Dziękujemy za wszystkie odsłuchania oraz komentarze, szczególnie te krytyczne, które pozwalają nam się nieustannie rozwijać. Zapraszamy już teraz na drugi sezon podcastu, który wystartuje 8 sierpnia. Do usłyszenia. Obiecujemy, że już z najwyższej jakości dźwiękiem.